Prowadząc działalność hazardową, mogę być na JDG, czy to musi być spółka z o.o., czy jest jakiś specjalny, inna forma?
Nie ma znaczenia, jaką mamy formę tutaj prowadzenia działalności, dlatego że każda powiedzmy rodzaj działalności gry ma jakby można powiedzieć swoją formę opodatkowania. I w zależności jaki rodzaj będziemy prowadzić tutaj tej gry hazardowej, jest ona opodatkowana. Na przykład mogą być zakłady związane z...
Ogólnie wysokość stawek od gier hazardowych jest jakby określona w odrębnych przepisach. I w zależności od rodzaju tej gry hazardowej może to być od 2,5% na przykład przy grach wzajemnych, też bardzo popularnych, na przykład zawodów sportowych zwierząt, tak?
Dokładnie, tylko...
Wszyscy chyba wiemy, że są wyścigi koni, tak? A więc tam jest, jak dobrze pamiętam, 2,5% wysokość tego podatku, do nawet 12%, jeśli chodzi o gry wzajemne, przy innych formach tych gier wzajemnych, tak? Czyli typowe zakłady bukmacherskie.